No przecież was teraz nie zostawię. A jakbym poszedł, to na 50 minut.
No dobra, tą grę tą przechodzimy, nie?
Nie.
No jak nie?
Dobra, full tilt.
No nie, bo mamy szutę. Sakarino X. No nie trzymaj mnie. <laughs> Nie, ej, gramy w jednym teamie, a on i tak intuje.
No a ty nie intujesz, też mnie trzymałeś, ty idioto.
Co ty gadasz, idioto? Jak ja z nim stałem z tyłu, bo on mnie trzymał, a później spadł.
Co ty gadasz, idioto?
Miałem cię trzymać.
Ale nie teraz, tylko wcześniej.
<laughs>
Ale to było wcześniej, a nie teraz.
Ale ty mnie wyzywałeś.
No i dobrze.
No a
No i kurde, to była zemsta, ej.
no wy trolujecie.
No ty trolujesz, bo jęczysz.
Nie jęczę.
<laughs>
Nie da się skupić, jak jęczysz.
Nie. <laughs> Ej. Nie mów tak.
Co?
Nie da się skupić, jakie.
Ej, przeszłam przez ścianę.
Znaczy zależy na tym skupić. Nie! <laughs> Nie, to stój.
Dobra, jestem już.
Kurwa, nie mogę na górę przejść dalej, bo blokują pajace jakieś. Dobra.
Ale no nie doskoczyłam!
Nie, jak ja nie wziąłem na to?
<laughs> Co?
<laughs> Co? Gościu dobiegł za 59 punktów, nie?
No bo na jumpa se chciałem wleźć, no i mi nie dało, no. Ej, kurde, blaszka.
Ale UFO są te.
Te ściany.
Czemu ludzie są spoceni w tą grę? Halo?
Te ściany są dla...
Dobra, jestem na mecie już zaraz.
No fuck, idealny, idealny brak równowagi. Ej, kurde, spadłem.
Za 50 punktów, jak nie dobiegniecie, to was ubiję, nie?
No czy ty widzisz, co się u mnie dzieje?
Ja będę za 40 jakoś 5.
Czemu ty stoisz na ścianie zamiast ją obiec bokiem? Tam jest przerwa między ścianą aż...
Mnie respi w najgorszym możliwym miejscu, no!
Do mnie mówisz?
No.
Ale mi nie chodzi o to, że tam ściana, tylko...
Gdzie ty jesteś? Nie mogę!
Bo się nie chciało dać w dół!
Sandra przed chwilą. Ale wy intujecie!
No bo się w dół nie chciało dać!
A gdzie Szuta jest? A gdzie jest on? Nie, no Sakarino!
Jezus Maria. Dobra, druh chociaż dobiega.
Dobiegłam.
Sakarino X.
A i pierwsze miejsce mamy, co? <laughs>
No i właśnie, no i dobra.
Kurde, no pchnęło mnie.
No co ty robisz?
Dajcie w ogóle.
Nie, nie mogę z ciebie. No i mamy drugie miejsce przez ciebie. Dzięki, Szuta. Mało osób to w ogóle skończyło, bo nadal jest za 30 punktów można dostać za...
No.
No, biegnij.
No biegnę, no.
Proszę cię, nie wywal się, nie wywal się, uważaj.
<laughs> Nie, nie spadnij, uważaj, nie spadnij. Skacz.
Łatwo 32, ale zaorałem!
Dobrze.
Nice.
No 168 powinno wstać.
Trzecie miejsce.
Ej, to jest kurde 15 sekund, a 30 dostałem, nie? Ja pierdzielę.
To jest to lobby, w którym robimy wina, nie? To jest to lobby botów.
A no na pewno.
<laughs>
Ci nas każdego.
Nareszcie dobre Q nam dobrało, a nie jakieś...
Nareszcie Q nam dobrało na poziom nasz.
Tak.
Ale mnie głowa boli.
Chłop ostatni dostał 19.
Teraz takie eliminated.
TikToka.
<laughs>
Ale żołnierz. A bo to było pierwsze. Dobra.
No.
No.
To niezła zadymeczka.
I teraz powinien być ten slalom taki, co zawsze.
Teraz powinno być skakanie po tych kulkach.
Chomiki dajcie.
Nie, skakanie po kulkach jest na trzecim dopiero. Na drugim nie ma.
Dajcie chomiki.
Jak, nie widzisz? Losowało się tam. Było. Będzie ten run nasz ulubiony. Co za...
Tylko mi tyle ładuje?
No, mówię. Też mi tak długo ładuje.
No, myślałem, że DCK dostałem.
I nie.
O
Ojej.
Dobra, okej.
Boże święty, drogi kagała.
Ale to jest bez strzelania z kulkami, to jest bez kulek chyba.
Tak, bez kulek, no.
To jest łatwiejsze. Na pewno.
Ale fajny piesek.
To małpa jest.
Drew, ogarnij dupę, wygrywamy teraz.
Ona nie ma.
Adam.
<laughs>
Adam wie, co mówi chyba. Sprawdzam. Sprawdzam.
<laughs> Ja.
Sprawdzam.
Sandra sprawdza.
Kto jest czerwoną fasolką?
Ja.
Andrzej już mi daje bana na free.
Też z
<laughs>
<laughs>
dzieciakiem?
Na kilka dni. A później wejdź z Discorda.
Ta, bez kitu. Ja protest robię. Tyś. O fuck, chciałem kogoś zepchnąć. Oj.
Chciałem kogoś zepchnąć, sam się prawie zepchnąłem.
Nie próbuj spychać kogoś, tylko kurde przebiegaj.
I sam się prawie zepchnął.
56 sekund zostało biegania.
Aż tyle? O kurczę, weszło.
Chłop mnie chwycił.
Tak bywa.
A ja sobie po prostu stoję na fioletowej platformie i biegnę sobie w przeciwnym kierunku.
Szczególnie w technice.
Świetnie.
Wszyscy jesteśmy na jednej, czy mi się wydaje? O kurde.
A i powinniśmy wszyscy spaść z tej jednej.
Wow! <laughs> Andrew troluje. Oj, na żółtą. Aj, na żółtą. Aj.
Mamy czwarte miejsce, jakim cudem?
O, co to było?
A jak to jest, że my mamy czwarte miejsce, a goście mają więcej punktów od nas?
Wiesz. Ej, no kurde, nie trzymaj mnie, frajerze renty, bo cię zaraz tak dojadę.
Czy ktoś od nas spadł?
Nie, oni po prostu wcześniej byli wyżej.
Sandra.
Bo tyle samo dostajemy.
A! Prawie zleciałem. Dobra, łatwo.
Jest!
Dobra.
Ktoś spadł od nas tak czy siak.
Sandra.
No mówię, że ktoś od nas
No to...
Nie słyszałeś, jak się wydarła?
spadł. Bo widziałem.
Nie wiem, ona mogła się wiedzieć o TikToku, który ogląda.
Dobra, git. 7 składów. To była druga, nie?
Ta, bez kitu.
No Jezus Maria, już boję się, co będzie teraz.
Niestety. I bąbelki.
I bąble.
Nie, kulki.
O, to wystarczy stać w jednym miejscu, proste, banalne.
Ta, no.
Na tym odpadłem. <laughs>
Na tym odpadliśmy.
<laughs> Odpadliśmy na tym.
Bo fany mnie zagadał i wpadłem do dziury.
No jasne, jasne.
<laughs>
Tak się tłumacz.
Mad?
Mad. Mad profi.
Tak było, nie ściemniam.
Mad Kacper.
Ściemniasz.
Lux?
Wszyscy jesteście tu na umowach w ogóle.
Nie mogę. Podpisani, procent podpisani.
Dobra, ej, które są te?
Podpisani jesteście.
Zielone, nie?
Ta, na zielonych stoisz.
Myślicie, że grono super znajomych? Nie, jesteście podpisani.
Ta, free jest podpisane 100%.
No nie ruszaj mnie.
O, Sandra wszystkich podpisała, żeby jej robili content.
Zero przyjaciół. Ta.
No nie! <laughs> Widziałeś to, kolego? Ej, trzymajmy się po prostu.
Malinowy.
<laughs>
Nie.
No zostaw mnie, debilu tępy, <laughs> światło.
Nie, no i mnie zagadał ktoś.
Ops! No chyba
O kurde, ale mnie
Ej, wytrzymajcie,
cię głupia boli.
wydupiło.
wytrzymajcie, trzymajcie, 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 2 punkty. Nie!
No zepchnął mnie!
Trzymajcie.
Ale zintowaliśmy.
O, o, dobra.
Żyje ktoś od nas jeszcze?
Nie.
Nie. Dobra, to wychodzimy, nie? Chyba nie, jeszcze się możemy dostać, jeszcze może pójdę
No.
No właśnie, qualificated będzie.
maw.
Ta no.
Zobaczymy.
Pajek go spycha, pajek go złapał i wrzuca go do dziury.
<laughs> O, kto ma więcej siły? Kuleni. O!
Obaj spadli.
<laughs> Jak poleciało.
<laughs> Round over. Qualificate.
Nie no, eliminacja.
Eliminate.
Fuck off.
To wszystko wina pana Adama, bo ja chciałem się z nim trzymać, a go nie stać.
Chciałem powiedzieć, że nie dostałem kulą, tylko wpadłem znowu do dziury biegając.
<laughs>
A mnie chwycił i zepchnął.
A jasne, tak się tłumaczy.
Serio? No, mam nagrane.
Serio, serio?
Big feet? Ej, kupić sobie duże stopy? Będę lepszy biegał.
Lepszą przyczepność będziesz miał.
Nie no, zbieram na kapelusik. Czemu jak wychodzę ze sklepu, to mi ready usą?
Bo jak wchodzisz do sklepiku.
To jest ta gra! Rozumiecie?
Ale ja mam schony i wrzucę zdjęcie. No nie mogę. Robert Lewandowski wrócił do Monachium sam bez żony oraz dzieci z powodu kilku gróźb śmierci, które otrzymał online.
Piesku!
O jas.
A nie, to chyba jej przecież.
Ale o Robercie tak? <laughs>
Ej! No chodź do pana kolana. Chodź.
FC Barcelona.
Hop! Oj, oj, jak ty jesteś ciężka.
No to nie.
O.
Sandra się sama podnosi.
Patrz, chodź, gramy w fasolki. To jest...
Sandra, nie wiedziałem, że masz dziecko.
<laughs> Nala. Nala nie, tak nie robimy. Nie, nie zeskoczysz to.
Gdzie nawet nie zaprzeczyła.
Nala!
Nasza ulubiona mapa.
Ta i tak od niej nie odpadniemy. To gramy dalej.
Ale ty się płaczysz.
Denerwuje mnie już ta gra.
Mnie już głowa boli.
A ja jeszcze...
Ta no.
A jak chciałem w Fortnite'a dłużej pograć, nie, chodźcie do fasolki.
Bo Fortnite to nie fajna gra. Bali się, że mam kartę.
Bo Gumciak już nie gra w Fortnite i nie ma kto nas kierować.
No, no właśnie.
No i znowu, żem spadł, mam to gdzieś.
No ja jestem znowu na górze.
No ja znowu, żem spadł.
Jakaś kurwa jebana była na tej pierdolonej platformie i spadłem, no.
Aha, jak tam się zła? Bo Adam zmienił.
Kurde, pierwszy byłem i... Ej, ja nic nie zmieniałem. O co chodzi? Lul.
Jesteś pomarańczowy.
Ej! Dobrze, Jezus, walnąłem w ten napis na górze i myślałem, że mi odbije.
Dobra, 42 plus, ale oro.
48 plus.
32.
Git. Ej, mamy już plus 150 to.
Ej, wy jak macie końcowy etap, to wskakujecie do tej żółtej skrzyni, czy biegniecie bokiem?
Łukiem.
Zakres tak.
Ja do żółtej skrzyni wskakuję.
Co?
No jak masz ostatni etap, to tu masz taki...
A, no tak, no do żółtej skrzyni, no.
No, bo szybciej jest.
No tak.
No.
I przywalisz głową w napis, to wiesz.
Ale jest kwalifikacja na drugim miejscu.
Qualified.
Wow, muszę to przetestować.
Bo z góry od razu do tej żółtej skrzyni wpadasz i lecisz tam od razu na metę.
<laughs> Ktoś robi operację na gumisiu.
Co? Gumciak?
Gumisiu.
Gumciak? Ej, pan Słodki Aleksander nadal siedzi sam na kanale.
Czekam na swoją wybrankę.
A, i słucha Spotify'a Sex, Drugs, Edit.
<laughs> No to...
On słucha ze mną Spotify'a?
Co to jest? A i tej mapy nie było jeszcze.
Ja słucham tą piosenkę w Za ten. Za zapętleniu.
Ej, tej mapy jeszcze nie było.
Nie, on słucha co innego, ty.
Łam to.
Co to kurwa jest?
A nie, bo ja patrzyłem na ciebie, nieważne.
Co to kurwa jest? Co to za kula jeszcze na
Hard mapa.
Samochód.
końcu jest?
To jest samochód.
No takie, jakbyś lubił kulę, to se możesz bić w kulę.
Jak uderzysz ten przycisk, to wygrywamy grę od razu, serio.
No, twoja stara uderzyła w przycisk.
No, mnie ugodziła.
Po chuj oni skaczą.
Ta mapa jest fajna.
Święta. Truskawki!
O,
Wcinajcie, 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 to dla was.
ty my pchamy te truskawy, a nie one nas.
<laughs> My pchamy te truskawki bardziej niż one nas, nie?
No. Takie życie. O, borówka. Borowik.
Fuck.
No nie bij mnie, no! Jestem z gangu Rodrigueza. Nie bij mnie.
Gangu Rodrigueza.
Z gangu Rodrigueza jestem, nie bij mnie.
Rodriguez dobra małdeczka.
No.
O fuck. Idealnie. Perfect timing miała ta pięść.
O kurde ty! Co to było?
Znam też kogoś z dobrymi ustami.
Jaka kurwa jebana.
No nie!
Dobra, 35 punktów, elo.
Dobra, 34. Idealnie po tobie byłem.
What the fuck?
Nie!
Nie!
Kule trafił, nie!
Nie mogę.
<laughs> Weź na Maxa i Dasha. Ej, wpadłeś na metę, lol.
Gang kapibarów.
<laughs> Wpadł na metę, widziałeś to?
O, ale go <laughs> wywaliło.
A druga już też skończyła, pierwsze miejsce mamy.
A gdzie my jesteśmy? A my mamy pierwsze miejsce.
Nala, nie lisz routera!
A, okej.
Powaliło cię?
Mamy pierwsze.
Co ona ci tam liże?
Router.
<laughs> To ci lepiej chyba internet będzie działał.
<laughs> Uter?
Nala. Chodź.
Dobrze, że na niego nie siada.
Chodź tu.
Router?
Ja.
Na antenę?
Na antenki.
<laughs>
Patrz, co
Sandra, Sandra nie na co, żeby się pilotami bawić.
To jest Sandry miejsce. Sandra się routerami bawi.
Ej, chłop już 30 raz próbuje tam skoczyć i nie może, nie?
<laughs>
To jest hit.
On dalej nie widzi tego, że to jest jakikolwiek wiatr. On nie wie.
On jeszcze nie wie, nie?
A bez kitu. Dobra, proste.
Nie wie, gra na wyłączonych ustawieniach graficznych.
Pierwsze miejsce składu, czajcie.
Ej, Evron obok nas stoi po lewej, patrzcie.
Dobra, walimy go w nexcie.
To jest Among Us.
Ale to jest serce.
Z Evron, bo ma ser na górze.
<laughs> Stinky cheese.
Ja dzisiaj jestem oficjalnie hejterem, mam koszulkę z serami. <laughs>
Ej, to jest trzecia mapka? Trzecia, nie?
A co, pokroiłeś sobie ser i przykleiłeś pinezką do koszuli?
Ja pierdolę, znowu z
O
Banana.
banana z 4 razy dostanę, nie?
Boże. No ostatnio to chyba tylko mi się to udało przejść, co?
O.
Nie, mi też.
No ale już nie. O, to jest to, na którym mi matka wlazła do pokoju, no tak.
Ta, no i mnie rozproszyła i 4 razy bananem dostałem.
Tak, i teraz znowu przyjdzie i powie, że to landrynki są.
Ej, dlaczego nie możemy wskoczyć do tych wyszczeliwatorów i one nas wystrzelą?
Bo to z nich wystrzeliwywane są te.
Ale nie, to one nas wystrzelą wtedy.
Ty, no ja nie wiem, czy to tak działa, mordeczko.
Na pewno.
No kurde, banan. Ale idealnie odgięciem mnie nie trafił.
Dobra.
Ty głupi arbuzie. Ej, mytka ten arbuz.
Ej, co jest kurwa? Pierwszy biegnę.
Ja biegnę za tobą centralnie, jeszcze Grzesiu jest po lewej.
Nie wiem, czy biegniesz pierwszy, no.
No już nie, ale ten.
Ej, kurde, ten tak kłoda!
Dobra, ty 21, elo.
24.
Git.
Ej, już byłem na tym i mi kłoda wywaliła, no.
No i oczywiście kto jest z tyłu, kto ogląda TikTok.
No, Sakarino jest za nią, nie?
No bo mnie kłoda uderzyła, no.
Ale Sakarina to ją coveruje i tak dalej, to dlatego.
Dobra, 56.
Plus 5 points, S. Ej, dobra, wygranko.
Mamy tyle samo co trzeci goście, nie? Jesteśmy w dwójkę na trzecim miejscu. Jak ktoś dobiegnie i zdobędzie...
Ta mapa jest głupia, no.
Ej, 12 punktów by musieli zdobyć. A po 3 punkty teraz są już, tak? To już ten, to już nie dobiegnie.
Ta, no jest
A jedenawczy w ogóle z nich.
Ale Wiking, Monka S.
Dobra, git.
Ale dodrował to. Aura.
I teraz dostanie Tom.
Aura Rich.
Wodą.
Myślałem, że Kłodo dostanie, ale nie dostał, nie?
A tam już normalnie smyrnął włosami.
Dobra, trzecie miejsce ex aequo z jakimiś gościami. Pytanie, czy Evron odpadł.
Dobra, jak to chyba trzeci ten był.
Evron żyje.
Przeszliśmy trzeci etap.
A nie, Evron odpadł.
Evron odpadł. Ej, mamy 4 składy, to jest finał już chyba, nie?
Dobra, i bąble teraz.
I <laughs> bomble.
I bąble.
Nie, wygrajmy, kawał.
Bomble.
Ale da bąble totalnie i trzy składy odpadają.
Bomble.
I teraz powinno nam dać ten bieg.
O.
O nie.
O kurde, jeszcze z odpadającymi.
Ej, tu się da na górę jakoś skoczyć.
A wiecie, że musimy wszyscy jako pierwsi dobiec.
Tak, wiedziałem to, no.
Tu nie ma dobiegania.
A, jako pierwsi dobiec.
Znaczy przetrwać. Musimy przetrwać jako pierwsi.
No, tu jest tylko skakanie.
Musimy jako pierwsi odpaść, no.
A wiecie, że to jest finałowa runda?
No to jest finał.
Tak.
No bo ma złote, kurde, picia.
Jedna drużyna.
Można tam
Wiecie,
Nie, bo
na górę.
Ej, ale
że tu podłoga
pisało to nie.
da się jakoś skoczyć na górę na środek, żeby
spada?
Dobra, to ja próbuję, bo jestem
ten...
Nawet nie próbuj.
najgorszy i tak odpadnę.
Nie.
<laughs>
Nie, to cię tam obkręcą na górze i tak.
Wiecie, że tu podłoga spada?
Wiem.
Było widziane. Ale to jest wolne. O kurde! Pode mną się idealnie zrobiło.
O nie.
Ej, no jest problem, nie? Bo my jesteśmy tu w dwójkę, a wy na tamtej dwójkę. Tu więcej platform mamy na razie. Kto jest czerwoną?
Ja.
Ale debil.
Pany, musimy to przetrwać. Pany!
<laughs> No! Mi się świetnie.
I teraz ta nasza niebieska spadnie, nie? No kurwa! Podskocz w ostatnim momencie.
No nie, ja podskoczyłem na... O. Eliminate, wy musicie tam przetrwać.
Nie, oni muszą przy ten. Pamiętajcie, żeby podskoczyć w ostatnim momencie, nie? Jeszcze.
Kurde, hitnąłem typa i nie spadł, ale on się zemści zaraz, ja pierdzielę.
A ja spróbujcie kogoś wrzucić.
No próbuję.
Żebyście sami nie spadli.
Dobra, prawie, prawie spadł.
Nie, kurde, prawie. Close one. Ja sobie robię takich wrogów tutaj.
Próbuj, próbuj, próbuj. Spadł.
Fuck off!
Spadł, <laughs> no co za chłop. Ej, dobra, jesteś sama, Drew.
Sandra.
Łap go, łap go, łap go. Złap go, żeby ten.
To go uderzyło.
I niech go pizgnie. Nie, nie ciebie, jego.
Nie! Nie ciebie, no!
Łap go, łap go. I teraz, cyk.
Dobrze.
No, od kurde, nice try.
Skacz! Dobrze!
Dobrze, Sand, nie!
Nie!
On nie spadł.
Sandra!
San Marin!
Nie!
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 Ona to zrobiła. <laughs> Ty już masz...
O, poleciał!
Jest!
Zleciał! Nie, nie zleciał!
Nie!
Jest!
Znaczy tak!
Nie, no jak?
Nie! Tak! Co jest?
Mordo!
Spadł!
O, jest!
Poleciał, nice!
Jest!
Mamy to!
Mamy wina. Mamy wina.
Mamy to!
Mamy wina, Sandra, nice!
Wreszcie możemy kończyć to.
No i co?
Oficjalnie wybaczam ci TikToki.
Mamy wina, GG. <laughs>
Nie mogę.
Dobra, teraz report player za oglądanie TikToków.
<laughs> Jo.
<laughs> Nie, no mamy wina w końcu.
Jest win!
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Win.
Jeszcze po drugiego, po drugiego.
Jeszcze jeden win. Nie no, tak na jednym nie można skończyć.
GG. No po drugie.
Nie można tak na jednym kończyć.
Ja pierdzielę.
Ale się obłowiliśmy.
Kurde, 3 levele wbiłem prawie.
Ja też.
Ja też. Ja 3 levele równo wbiłem.
Chcę 1306 tego levela.
Nice.